Dzisiaj jesteśmy w miejscu, w którym Rainbow Friends... Dzisiaj jestem na miejscu, gdzie grasuje Rainbow Friends. Wow. Widzowie, doszły do słuchy, że grasują tutaj Rainbow Friends, czyli takie postacie z Robloxa. Nie wiem, co to Roblox, to nie mieliście dzieciństwa. Proste. Okej, widzowie, jak nie mieliście dzieciństwa, to wam wytłumaczę po prostu, to jest Rainbow Friends. Są to, widzowie, takie trzy stworki albo cztery, w sumie sam nie wiem. Pierwszy stworek ten, o tutaj, drugi i trzeci i czwarty. No i takie w ogóle stworki se chodzą i w ogóle jest świetnie. <laughs> Wydaje mi się, że jesteśmy na odpowiednim miejscu, żeby ich poszukać. Let's go! Let's do it! Jak będzie Rainbow Friends, daję wam 5 dyszek. Let's do it. Coś mi tu nie pasuje. Nie mamy lampy. Jak przecież, jak Friend from Friends byłoby tutaj, to przecież jak my tam byliśmy, to byśmy ich zobaczyli. A tak to co, nic. Nie wiem, czy mam startować w ogóle dron, czy ja baterię w ogóle mam marnować na nich. Nie wiem, Kasia, dobra, zróbmy coś pożytecznego, <laughs> czyli skoczymy pod auto.
Nie.
Dobra, widzowie. Wyciągam swojego ku przygodzie.
Mandat, mandat?
Cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Taki łeb. Dobra, Kasia, ej, poczekaj, bo jeżeli mamy szukać Rainbow Friendsów, to musimy się schować, chodź, tam jest krzaczek. Chodź, chodź! Jak to wygląda, Kasia, jakbyśmy sisiu robili na przykład?
Idę! No ty tak...
Dobra, cicho, Kasia! A Rainbow Friendsy przejmują ten kanał. Dobra, popatrzmy, 10 sekund, Kasia, już w dronie jestem, no w zwisy mam.
To masz?
No zwisie jestem! Ale Kasia, tutaj wiatry nie przychylewieją, to co to jest za miasto w ogóle?
Co?
Kasia, jaka dziura w ziemi się zrobiła jeszcze. <gasps> What the fuck? Kasia, nie, ale bez sensu to jest. No i o, biegnie kogoś. Ej.
Ale ty znalazłeś go?
Ty, no tak, Kasia. Ej, on biegł do jakichś dzieci.
Czyli on tam... Serio?
Tak, to do tych chyba osób biegł, Kasia.
To ty to zdjęcie zrobiłeś?
Tak, zobacz, tu są jakieś raz, dwa, trzy, cztery osoby, on do nich biegł, jeszcze tak zrobił sprinta i biegł do nich, rozumiesz?
To one dzięki napisać.
Zobacz, oni go, Kasia, nie zauważyli, więc to jest coś nie teges, no.
A może tylko my go widzimy?
Jak to taki psychiczny był? Znaczy, no wiem, że ale jestem, ale no żeby aż tak?
Nie musi się pośpieszyć.
Otrząśnij się, kobieto! Tam polecę zobaczyć, czy on tam gdzieś jest. Fuck, ale kamera mi normalnie laguje. Kasia coraz bardziej patrzę uciekać stąd. Jest blue, jest red i jest deszcz. Kasia, nie, ej, chodź, chodź gdzieś schować, bo tu jest za mokro jest, kur... Dawaj szybko! Ali, Kasia, on się pojawił do tych dzieci, on na pewno nie grasuje, to jest, Kasia, potwierdzone info.
Biegnę. Ale co, te dzieci by nie zareagowały nic?
No właśnie, czy one co, my tylko widzimy psychola, a czekaj, polecę tutaj, zobaczymy, co tu będzie się działo. Zobaczymy. O, Kasia, blue, zielony i orange przeszli.
Serio?
Tak, Kasia, czekaj, muszę obrócić. No to normalnie przepatrz, on się biegnie, on jeszcze biegnie, Kasia. O, zniknęli.
Ale ja bym chciała zobaczyć ich.
No zobaczysz na kamerze, ale zniknęli, Kasia, normalnie byli i zniknęli. Ej, może tam pójdźmy się przywitać z nim.
Ta, no co ty, chłopie?
No nie ma go nigdzie, patrz, Kasia, szukam tutaj wszędzie i go nie ma, no co jest?
No to jak ty się chcesz z nim przywitać?
Ale obserwuj, Słyszałaś?
No coś tam, ale no tam by, za nami by wyszli, no co ty?
A tym krzakiem coś. Kasia, weź uważaj!
Ja się rozglądam.
Kasia, tutaj ci muszę powiedzieć.
Co?
Nie, tu coś się pojawiło, jakaś dziura, Kasia, w ziemi, tu coś jest nie tak, tu jest cały pełno kidosów, Kasia, chodzi. Ona nie poluje na 100%, Kasia, te kidosy.
No ale jak to?
Normalnie, Kasia, on na pewno gdzieś łazi i normalnie chce jej dorwać, bo wiesz, on na Robloxie robi, czyli wiesz, o co chodzi.
No ale to, a to jest taka straszna gra?
Czas, on porywa, on normalnie tak atakuje, Kasia. Tak, tak hapsuje, on normalnie. A zobaczymy tutaj, o kurczę, tu coś, Kasia, mi śmierdzi za niebiesko. Może Blue tu wyskoczy jak tak niebiesko.
Ale ja bym chciała zobaczyć ich wszystkich.
Kasia, nie możesz teraz... Czekaj, czy ja coś zobaczę, Kasia?
Dobra.
Czekaj, podlecę troszeczkę niżej, żeby wszystkie szczegóły zobaczyć. Czy ktoś tu będzie, Kasia? Tam stoją te osoby, więc one by coś na pewno, Kasia, zauważyły.
No właśnie, no a to jest dziwne.
Takie dziwne to jest, wiesz, dziwne to jest, że a mi to nic nie zauważył.
Ale dziwne to jest, że co, że oni nic nie patrzą.
I kurczę, czekaj, ja tu muszę, no właśnie nie wiem.
Co?
Chyba Blue wyskoczył, Kasia, tam na lewej stronie.
Serio?
No chyba tak, ale nie gadaj tak serio, Kasia, bo potem przyjdzie i nas załatwi.
No ale jak...
Może one też go śledzą, tego Blue.
A może my tylko my widzimy go?
Może tego Blue też one śledzą, wiesz, o co chodzi? Nie wiem, Kasia, czekaj.
Nie wiem, no nie wiem.
Też nie wiem nic. Gdzie one, Kasia, chodzą, te zwierzaki?
No ale no...
Animal Friends, Rainbow Friends, Kasia, czy to powinno być kolorowo, śmiesznie i super, a tu nie ma nic.
No właśnie, a co?
A tam są jakieś ogródki działkowe, to nie, tam nie lecimy, Kasia.
Jeszcze deszcz padał.
Lecimy tylko i wyłącznie szukać Rainbow Friendsów, bo żadne ogródki nas nie interesują, Kasia, nie jesteśmy szpiegami chyba, nie?
No.
No nie jesteśmy podglądaczami, no chyba, że jakaś tam byłaby seksna fanka, to może. Dobra, Kasia, szukajmy dalej. Czekaj, Kasia, jak tutaj tyle dzieci chodzi, on na nich poluje, czyli my musimy tam pójść i też na niego zapolować.
Ale przecież Dawid, no nie możemy, no bo jak?
Jak nie możemy normalnie...
No jak on nam krzywdę zrobi?
A co ty czy ty boisz się krzywdy od niego?
Tak, no jak mi zadrapie, hapsnie mnie.
Jak się... Nie ma opcji żadnej takiej.
Jakby ja tak patrzę po tyle, ale to nic nie widzę, no.
Kasia?
Co?
Czekaj. Kasia!
Co?
Ten Rainbow Friend się bije z tym!
Bije się?
Bije się z Huggym Wuggym, Kasia!
Jak to się bije?
No i ktoś przejechał od nich, oni nich nie widzą, Kasia! On teraz jest martwy, no co? On normalnie na Kasia na kamerze było widać, że on jest martwy! No co się śmiejesz, Kasia? Normalnie go zabiła, a ty się śmiejesz?
Ale powiedz mi, jak przecież ludzie muszą go widzieć, tak?
Kasia, Blue jest zabity!
No ale przecież ludzie by musieli ich widzieć.
To my tylko, Kasia, go widzimy, mamy mniejszą kamerę chyba, Kasia! Ten Kidos go zabił, patrz!
Nie, to coś mi tu nie gra.
On ucieka, Kasia, od niego, normalnie go zabił, on ucieka! On Hagiego, a czy Blue go zabił?
Nie, wydaje mi się, że tutaj coś jest nie tak.
I zobacz, ten młody ucieka i się popatrzył! <gasps> On się popatrzył, Kasia, on ucieka, on się popatrzył! Na 100%, Kasia!
To co, my musimy tam iść?
On go zabił! On go zabił, rozumiesz, kobieto?
<laughs> Ale to jesteśmy świadkami zabójstwa.
Tak jest, ale co, i na policję mam dzwonić? A jest jakaś policja od Huggy Wuggy'ów?
No tak. No od potworów.
On jaki, to DJ Parasyt chyba.
Cicho, Kasia!
No.
Wow, popatrz! Popatrz! Znowu przechodzi! Ale tym razem, Kasia, bez bluła przechodzą!
Ale to.
Sami zielony i pomarańczowy przechodzi!
Ale powiedz mi, to jak oni znikają?
No nie wiem, patrz, patrz na kamerę teraz i już ich nie ma, Kasia, to jest magiczne jakieś!
No ale przecież patrz, jakby przechodzili, to by szedł, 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 szedł i by...
Ta dupa, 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 dupa.
Gdzie mają zniknąć? Pod ziemię się zapaść?
No a co, Kasia, chłopak tam był i go nie widział.
No to ja już nic nie rozumiem.
A Kasiura!
Co? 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 Mów!
No nie ma, wyskoczył ktoś i mnie zabiło.
Koniec? Ale koniec jest?
No Kasia, trzeba pod drona iść.
Ale gdzie drona trzeba iść?
No ktoś mnie normalnie chapnął tak.
No to przecież te dzieci tam są, to one zaraz drona zabiorą.
Ej, a może on się zlagował, może muszę bliżej, Kasia, chodź, może bliżej kontaktów muszę mieć.
No ale no jak to?
Normalnie, Kasia, on mnie ukradł drona, a to nie są tanie rzeczy.
No to... <laughs> Znowu? Znowu?
A czy ty myślisz, że to jest takie śmieszne, zabawne, jak tracisz 2000? No to oddaj 2000, to może pogadamy teraz inaczej, co?
No ale znowu?
No tak, A co?
No ale znowu?
Leć po do drona, kobieto!
No tyle, że ty jesteś facetem.
Jest... A ty co?
A to ja jestem kobietą.
To...
Ty musisz mnie bronić. Co?
Doszliśmy do punktu zerowego. Jak my tam przecież pójdziemy, to on nas chapnie. Kasia, tu jest droga. Patrz, tu jest taka droga, ale zachowaj ciszę.
No.
Musimy odzyskać drona. Tu jest taka droga, może chodźmy od tyłu, Kasia. Chodź od tyłu.
To chodź.
Kasia, poczekaj, przecież jeżeli on nas dopadnie, musimy zrobić jakąś pułapkę, zasadzkę, żeby widzowie wiedzieli, że to on jest prawdziwy, Kasia.
Zasadzkę, zasadzkę, zasadzkę.
Chodź od tyłu normalnie.
No ale...
Patrz, chodź tam drogą, Kasia. Chodź, no, trzeba się za tą bramą jest jedna alejka i tam są normalnie całe te.
Cicho, no to ty krzyczysz. Te mamy... Bateria nam się świeci na czerwono, Dawid. Naprawdę?
Mam drugą. Let's go. Widzowie, zbliżam się do punktu ewakuacyjnego. Zbliżam się do punktu, gdzie widziano.
Też chcę.
Cicho, zamknij się. Zbliżam się do punktu. Cicho, Kasia!
Cicho.
Rozładowały nam się wszystkie baterie. Nagrywam w pionie, bo jestem osłem.
To jest dla...
Gdy nas zabije, to zadzwonić na policję. Szybko teraz, widzowie.
7, to numer transportowy.
Kasia.
Co? Dawid.
On chyba tam jest. A co to za krzaka jest?
Ty, ale musimy do krzaka iść.
O, Kasia, cicho. Jezus. Jezus. O się trzęsie.
Co? Co jest? Droga? Ty, gdzie się?
O, idzie, idzie.
Coś on jest? Nie bój się.
Kasia, przechodził. Cicho, bo nas jeszcze dopadnie.
A jak my pójdziemy do auta i wyjedziemy stąd, uciekniemy? Jak my stąd uciekniemy, Dawid, jak on nas hapsnie?
Nie wiem. A co tam? Co tam jest?
Zobacz, patrz, jak biegną, weź nagraj. Coraz bardziej rozpoznawalny widzowie, a coraz mniej pieniędzy na koncie, jak to się dzieje? Nie wiem.
Dzięki.